Okej, siemanko, z tej strony Enzzi i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z otwierania skrzynek w Counter-Strike Global Offensive i otworzymy sobie dzisiaj dziesięć skrzynek i będą to skrzynki Chroma Case i zobaczymy, co mi z tego wyleci. Kuźwa, chcę kosę, <laughs> Gaben, daj mi kosę w końcu. Aż się musiałem rozebrać, bo mi się ciepło zrobiło. Okej, słuchajcie, jedziemy z tym openingiem. E, mam dziesięć skrzynków i mam nadzieję, że coś mi z tego w końcu wyleci. E, są to skrzynie Chroma, więc e, może mi tutaj dropnąć jeden z tych fajniejszych noży, czyli te Tiger Tooth i tak dalej. Więc zobaczymy, jak to będzie. W ogóle też wiem, że wyszły te nowe skrzynki Chroma e, dwójki, więc słuchajcie, jeżeli chcecie opening z tych Chroma dwójek, tam powiedzmy dziesięć dwadzieścia skrzynek, to w opisie macie reflink. Wbijacie tam, rejestrujecie się, gracie sobie i jak tam uzbiera się z tych reflinków jakaś tam sumka, to wtedy za tą całą sumę nakupuję tych skrzynek, kluczy i zrobimy sobie ten opening. Tak więc jeżeli chcecie, to zostawiacie łapki, wbijacie do opisu, tam macie reflinka i wiecie, co dalej robić. No dobra, zaczynamy z tym openingiem. Otworzymy sobie pierwszy, otworzymy sobie kluczyk. Otworzymy sobie skrzynkę pierwszą może, mm, Chroma i zobaczymy, co mi z tego drop. <laughs> Mam nadzieję, że ta pierwsza skrzynka podniesie mnie trochę na duchu i wyleci coś fajnego. I... I mamy grotto. Nie wiem, czy mam się cieszyć, czy nie, bo jest to grotto. No ale dobra, lecimy dalej. Yy, jakoś nie jestem na razie zadowolony z tego, co mi poleciało, ale spróbujemy sobie z przedostatnią skrzynką. Zostało mi jeszcze ich dziewięć i tutaj powinien, powinien być nóż. Albo śmiertelna trucizna, jedno z tych dwóch. Dobra, jedziemy dalej. Teraz która może być to skrzynka? Powiedzmy, że zrobię sobie losowanie po ciemku. <laughs> Znaczy po ciemku z zamkniętymi oczami. Okej, niech będzie ta. Nie, chyba nie trafię. Okej, dobra. Czekajcie, użyjmy klucza. Zamknę oczy i zobaczymy, co mi wyleci. Mam nadzieję, że będzie to coś fajnego. Po dźwięku chyba będę słyszał, czy to jest coś spokojne. I? Chyba coś fajnego. Po dźwięku tak wnioskuję. A nie, jednak to jest Malachit, czyli... Czyli po prostu syf. Chociaż gdyby był ze StatTrakiem, to coś tam bym z tego jeszcze mógł wyciągnąć, ale póki co to nic ciekawego nie ma. Otworzymy sobie kolejną skrzynkę, tym, bardziej, tym razem będzie to pierwsza. I lecimy. Gaben, daj mnie kosę, no. No dostałem katakumby, no. <laughs> Ja nie wiem, jak on do tego człowieka przemówić, że w końcu coś dostał. Wszyscy ostatnio dostają kosy. To jest niesamowite. A, a ja nie. A ja nic nie mam. Latam cały czas ze standardowym nożem i to jest po prostu... To, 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 to powinno się zmienić jak najszybciej. Ale tym razem dostałem system lock, który, który mi nie pomoże w tym, żebym latał z kosą. Nawet sobie tego nie sprzedam, bo... Chociaż nie, to nie był ze StatTrakiem, no ale sprzedawanie tego też jest bez sensu. Co ja za cztery centy będę to sprzedawał?
Się nie opłaca. Okej. I niech będzie tam coś, kuźwa no. Rtęć. Słabo trochę mi wyszło w tym <laughs> openingu, z czego ja widzę. Zostały mi jeszcze cztery klucze. Trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapki, może to jakoś, wiecie, podziała na to, żeby coś tam dropło. I będzie Muerto. Zawsze coś, jest to już różowy skin, więc jest fajnie. Ogólnie jest to dosyć ładny skin, ale ten jest chyba dość mocno porysany, z czego ja tutaj widzę. I nie będzie to nic drogiego, więc nie <laughs> zwróci mi się raczej ten opening. Zostaną nam trzy skrzynki, otworzę sobie środkowy kluczyk, środkową skrzynkę i lecimy. Mam nadzieję, że tutaj coś dropnie. I... I... Deagle ze StatTrakiem, fajnie. Będzie to raczej coś warte, bo jest to StatTrak. Teraz ostatnimi czasy, od kiedy wszedł ten update, że StatTraki można sobie tam w kontraktach robić, to zauważyłem, że strasznie podskoczyły te wszystkie ceny, nawet tych do dupy skinów ze StatTrakami, więc zawsze może mi się to coś tam zwrócić, jakaś większa sumka. Lecimy dalej, zostały mi dwa kluczyki i tak jak mówiłem, słuchajcie, reflink na dole i robimy sobie opening z tych nowych chroma dwójek, bo tam są naprawdę fajne skiny. E, na przykład M cztery jest taka fajna, nie pamiętam jak to się nazywa, ale skin jest naprawdę przedni. Fajnie by było takie coś dostać, a nawet może zrobiłbym... Kurczę, do, niedaleko brakowało, żebym dostał obrzyna ze StatTrakiem. No szkoda, <laughs> warte to jest tam parę euro na pewno. <clears throat> I została nam ostatnia skrzynka. Musi tutaj coś być, nie? Koniecznie. Trzymajcie kciuki wszyscy po prostu, którzy siedzą teraz przed monitorami. Trzymacie kciuki i dropimy kosę. Jak będzie kosa, to leci na opening, ok? Znaczy, <laughs> na, nie na opening, tylko na giveaway. Jeżeli tutaj dropnie kosa, to ona jest dla was, dobra? Ok, to trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapki i otwieramy. Chatterbox. Niestety nie jest to kosa, jest to system lock. No niestety, kurczę, chciałem dobrze, gdyby to była kosa, to naprawdę dałbym wam na giveawaya. Dobra, spójrzmy, co mi wyleciało. Mam Digla zaprawionego w walkach ze StatTrakiem, więc słabiutko. I mam Muertosa zaprawionego w walkach. Są po prostu jakieś jaja, to jest masakra po prostu. Tutaj powinno coś lepszego dropnąć, a nie. Taki syf, po prostu syf. Nic ciekawego nie ma, no nic nie drop. Okej, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten bardzo słaby opening. Mam nadzieję, że wam się spodobało i jeżeli tak, no to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie mnie, jeżeli jeszcze tego nie robicie i jeżeli chcecie kolejny opening z tych chroma dwójek, no to tak jak mówiłem, wbijacie do opisu, tam macie reflinka, wiecie co z nim robić, jak uzbiera się hajs, no to wtedy robimy ten e, cały opening, tak więc mam nadzieję, że się spodobało i mam nadzieję także, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć, pa pa.